Cześć, siemaneczko, z tej strony ja, Antek, to ja. W dzisiejszym filmie zagramy sobie w Tennis Clash, ale najpierw chcę pozdrowić moich najlepszych widzów. Pozdrawiam Glowo, pozdrawiam Bramkarz, pozdrawiam Feguro i pozdrawiam Ananasa. Jeżeli ty chcesz być pozdrowiony w kolejnym filmie, to po prostu bądź aktywny na kanale, napisz coś pod komentarzem. A my już teraz zaczynamy. To jest nowa seria. Przepraszam, że mam taki głos, ale ja to nagrywam rano, więc no. Dobra. Już szukam meczu. Odbijam to tam. Oglądam dalej. Ajaj. No i 1-0.
1 Love.
A my tak to sobie taki jeden meczyk zagramy.
Fault. Second serve.
Tylko jeden mecz, bo zaraz też muszę iść na śniadanie. Ale to rakieta idzie. Nie za daleko.
Out.
Nie no.
1.
1-1.
Fault.
Gdzie to coś? A tutaj.
Second serve.
To nieźle. Faj. Nie, wyjdzie wyszło mi.
1, 2.
Ten gościu tylko zbywa te punkty za to, że mi to wychodzi. Ta piłka. Nie zdążę.
2.
Jest 2-2. Ten gość już nie ma siły. Też już w sumie nie mam.
2, 3.
No i nie rosnęło niestety. Gdzie no ja nie zdążyłem. O jest, odrobiłem 3-3. Dobra. No i 3-4.
Play.
Łatwo.
Match point.
On zaczyna. Pyk. No i wygrałem 5-3. Sobie właśnie tak się robi. Wygrałem nią i teraz mam 28 pucharków. Zachęcić się, zainstalować sobie taką grę. To jest bardzo fajna. I co? Już się z wami widzowie żegnam. Trzymajcie się, cześć i były wakacje.